Witam w kolejnym filmie na kanale z rozbierania silnika GY6 pojemność 50. No, dzisiaj będziemy rozbierać go, myślę, już do końca, do zera. O, ładnie widać silniczka. Pierwsze, co chciałbym sobie zobaczyć, to wykręcę świecę. Zobaczymy, czy coś będzie widać po świecy, czy co tam się stało. Tak. Jestem bardzo ciekawy, co tu się wydarzyło w tym silniku. O, tu chyba było, podejrzewam, bardzo sucho. Tutaj. Widzicie, co tu się wydarzyło? Tu się chyba palił olej. Matko, tu się aż sople porobiły. Dobra. Na boczek. Bierzemy klucza 8 i otwieramy powolutku górę. Przypominam, że silnikiem nawet nie można zakręcić. Tu już luzowałem wcześniej. Zobaczymy teraz tutaj, co w trawie piszczy. Tutaj już kiedyś ktoś podobno pakował jakąś 80, 70, czy tak naprawdę nie do końca osoba wie, co tutaj jest. Ja podejrzewam, że to wszystko jest złożone pewnie, że głowica cylinder jest 80, a góra jest 50. Ale zobaczmy, czy coś tutaj będzie widać. Pierwszy luk. Czy coś tu się wydarzyło niedobrego? Strasznie śmierdzi paliwem.
Jak dla mnie tutaj paliwem wali. Znaczy, śmierdzi paliwskiem. Cyk, cyk. Na boczek. Teraz tutaj. Luzujemy jedną, luzuję drugą. Dobra. Poluzowane są. Najpierw ściągniemy napinacz. Najpierw śrubka z góry. Plus 10. Trochę tak chaotycznie skacze. Wiem, jakby ktoś chciał powiedzieć, że skacze tu i tam. W przypadku silników. Dobra. Teraz wyskoczy sprężynka. Dobra, jest. Ciągniemy. Teraz śrubki boczne na klucz 8. O, lekko przykręcony by. W napinaczu wyszło raz, dwa, trzy. O matko, troi się w oczach. Liczymy jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem zębów wystaje. Także tak naprawdę był w połowie gdzieś, bo wszystkich jest. Raz, dwa, trzy, cztery, 17 zębów, także naciąg był w połowie, więc myślę, że tutaj nie poluzował nam się łańcuch ani nic. W sensie, że był zużyty. Ale sobie skręcę tak. Kręcimy sobie teraz łańcuszek przez luźny. Zgadza się. Kręcimy klawiaturę. Jakiś mały kluczyk. Zapewne to będzie jakaś dyszka. Nakrętka. Tutaj mamy nakrętka, podkładka już razem. Tu podkładka siedzi, ale rusza się też szpila. O. Podkładka.
Nakrętka i podkładka. I tu Was zaskoczę, bo też jest nakrętka i podkładka. Tutaj coś ciężko idzie. Ach. Nakrętka, podkładka. Cyk na bok. Klawiaturka do góry. Tulejki, tulejki. Bierzemy sobie klawiaturkę. O, ta jest mocno taka zjechana. Tu chyba było mocno ciasno. A śmierdzi. Tu chyba jest ten konik wyjechany. Nie wiem, czy będzie widać. O, widzicie? Ten konik już jest kicha. Wytarty. Tu jest przytarty. Ten drugi jest elegancki. A tam, gdzie konik przytarty, to i przytarty wałek. Dobra. Ściągamy tulejki po przekątnej. Czyli tu i tu. Dwie tulejki. No wychodź. Prędzej czy później wyjdą. Odkręcamy boczne śruby. Jedna, druga. I na bok. I na bok. Suche tu wszystko. Ale dobra, na razie na bok. Co tu się stało? Jakiegoś piasku mamy tu narypane. Normalnie piach. Zresztą widzicie.
To po prostu brak oleju. Tu też mamy. Tutaj mamy tulejkę. Po przeciwnej mamy tulejkę. Teraz ściągniemy sobie, czy nie jeszcze? Ściągniemy teraz cylinder. Sypie się cały czas piach z tego silnika. Ale w procesie rozbierania w tym przypadku nie będę się tym stresował. Tak poszło. Siedzi fest. Siedzi fest. Ale śmierdzi z tego silnika. Dobra, muszę mieć jakieś drewienko, bo mi się rozwalił młotek gumowy. Może uda mi się tutaj moim młotkiem gumowym, a w zasadzie jego pozostałościami. Ale siedzi, bo ten tłok jest taki zajechany. O nie, trochę się tam rusza. Trzeba robić tak, bo tłok jest zatarty dołem. Dobra. No, wyjeżdżaj, wyjeżdżaj. Ale śmierdzi. Dwie tulejki zostały w głowicy. To i oczywiście na bok. Tłok zatarty na sworzniu. Zobaczcie, nawet nie mogę nim ruszyć w żadną stronę. Ale tu nie będziemy nic robić na razie. Ale śmierdzi z tego silnika, spalenizna. Tłok się starł, powiem wam. Tłok się starł. Od strony tak naprawdę ssącej, tak się wydaje. Ale jak mówię, jak tu nie było oleju, ktoś nie sprawdzał, to jest jak jest. No. Tu mamy tulejkę i tu mamy tulejkę.
Dobra, idę to chwilę znowu na dwór. Cisnę, przemyję i zaraz wracam. Dobra, troszkę przemyłem, <clears throat> żeby po prostu oczywiście pracować sobie. Teraz ściągamy zabezpieczenie sworznia tłoka. Łapiemy sobie za tego wąsa i tak jakbyśmy wykręcali coś. Zastanawiam się, czy w ogóle ten sworzeń będzie chciał wyjść. Wyciągnę z dwóch stron to zabezpieczenie, choć wystarczy z jednej, ale z drugiej strony jest dokładnie taka sama sytuacja. Zabezpieczenie. Dobra, tu czymś się stuknie. Stuknie się czymś. Troszkę większe. Siódemeczką może. Dobra. Mini młoteczek. Mini młoteczek do tego zadania. Zobaczymy, czy to w ogóle będzie chciało iść. O. Skoro jest zatarty, to nie będzie prosta sprawa. Muszę się zastanowić, jak to zrobić dobrze, żebyśmy nie uszkodzili wału. I tak będę musiał go otworzyć i tak. Więc żeby tutaj nie naparzać tego sworznia, żeby nie dostawała korba w tyłek, po prostu jak rozbiorę całość i wyciągnę wał, włożę tłok w imadło i wtedy dostanie swoje. Dobra, będziemy sobie rozbierać dalej tutaj od boku, od strony bagnetu. A to nie widać. Tu od strony bagnetu. Co my tu mamy? Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć śrubeczek. No i zapewne ósemka. Zgadzam się. Jedna. Druga. Trzecia.
Starajcie sobie odkładać tak, abyście potem daną śrubkę włożyli w to samo miejsce. Dlatego ja sobie robię to w ten sposób i układam kolejno obok siebie śruby, tak żeby potem w odwrotnej kolejności móc sobie to zamontować. O! Sezamie, otwórz. Uszczeleczka. Mamy zimery, które można wymienić. Może nie można, trzeba. Pompeczka oleju. Tu i tu. Macie tulejki. Słuchajcie, napiszcie w komentarzach, jak możecie, czy wolicie, żebym gadał, jak coś robię, czy wolicie, żeby na przykład w tle leciała muzyka, niż czasem tak długo, jak nic nie mówię. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie proszę, jak wam się będzie wygodniej to oglądało. Chyba że ma być muzyka, a w chwili, kiedy mówię, ma być wyciszona, a potem ma dalej grać muzyka. Rozwijamy się razem. Kanał jest dla was, żeby wam pomagać, a ja, żebym mógł też czasem coś pokazać. Więc chciałbym to robić dla was. Więc proszę o wyrażenie swojej opinii w tym temacie. Dobra. Bawić się będę z tym później.
Pompeczka. Kluczyk dycha. Odkręcamy raz, dwa, trzy. I śrubka raz. Tylko nie dychą. Nie dychą, a ósemką. Dobra, poprawimy silniczek, bo gdzieś mi tu zaczął tańcować. Trzy śrubki. Cyk. I pompeczka. I tulejka. A tu mamy o-ring. A w zasadzie dwa o-ringi. To sobie niech na razie będą. I ta śruba, która jest teraz. Odkręcamy sobie jeszcze tutaj taką śrubę od strony wariatora, aby uwolnić ślizg łańcucha rozrządu. Wtedy możemy sobie wyciągnąć ten właśnie ślizg. I wtedy żaden ślizg nam tu już nie przeszkadza. No i możemy wracać na drugą stronę. O, otwiera się nareszcie. Ktoś tu ładnie zakleił. Już się bałem, że będę miał problem z otwarciem jego. Ale się udało. O matko, jeszcze nie idzie.
Może teraz już pójdziesz? No gdzie to? Jeszcze nie pójdzie. Jest. Udało się. I to na boczek. No i mamy wał. I zobaczcie, jaki tłok. Nawet się nie chce ruszyć. Łożysko jest... Musi być luźno, żeby nam się tu nie zapierał. Jak się będzie na łańcuszek zapierał, to go nie wyciągniemy. O! Zeskoczył nareszcie na bok. Inaczej bym go nie wyciągnął. A, tą nakrętkę muszę tam odkręcić, którą przykręciłem. I mamy nasz wał. A jak będziemy robić na gotowo i wszystko będzie do składania, będziemy robić na czyściutkim obrosiku, żeby nie było opcji, że coś zostanie złożone na brud. Kilka słów na temat, co tu się odjebało w tym silniku. Przede wszystkim zatarty był sworzeń na tłoku i to w takim dużym stopniu, że nie można było tego wyciągnąć. Cały porychowany tłok. Odwrotnie był nawet założony i nam do wydechu zamiast do zasilania. Mamy wałek rozrządu, który jest tu cały poharatany, powycierany. Nawet widzę, że jest taka łódeczka.
Także wałek jest starty. Wał mamy krzywy. Widać, że ten wał idzie w tą stronę. Tu klawiatura na wydechu. O, zobaczcie. Zjedzona, normalnie zjedzona. Też wytarte. Cylinder też jest zatarty. O, jakiegoś piachu. Ten tłok też jest, ten cylinder też jest szrot. No i głowica, która w tym wszystkim ucierpiała może najmniej, ale tutaj ktoś był. Te dwie śruby, co były inne, co mówiłem. Nie wiem, czym to traktował. Tutaj łoża są wywalone, też przytarte. I zaraz jeszcze ściągnę zawory, zobaczę, jak one tutaj pracują. Zawory mamy rozpięte. Ciągam jeszcze jedną sprężynkę tutaj do tego zestawu. Cyk. Ściągamy sobie. Te kamienie zaworowe mam tutaj z boku. Włożę sobie w miseczkę. Bo nie, niech tu leży z boku. Jeszcze jedna sprężyna. Zobaczymy, czy zawory są proste. W miarę. Tutaj już uszczelniacz chce wyskoczyć. U, sama prowadnica wyskoczyła jak z masła. Większy zawór, ale w całkiem dobrym stanie. Ssący też jest w dobrym stanie. Dziwię się, bo pierwszy raz wyskoczyła mi prowadnica zaworowa. Tak, bez problemu. O, ją się tak wkłada paluszkiem dosłownie. To raczej tak być nie powinno.
No raczej. Tu jest podkładka jeszcze. No ale jak widać, głowica też jest szrot. Dobra, czekamy na werdykt, co z tym robimy i widzimy się niedługo.